Któż z nas, dzisiejszych kilkudziesięciolatków, w latach młodości nie uganiał się za piłką? Któż z nas nie chciał być jak Lato, Szarmach czy Deyna? Któż z nas nie fascynował się ligą angielską czy włoską? Manchester United, Juventus Turyn, Arsenal Londyn to nazwy znane każdemu nastolatkowi, który dorastał w siermiężnej rzeczywistości Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Jednakże niewielu z nas wie, iż zespół o nazwie Arsenal funkcjonuje także tutaj, na Górnym Śląsku. Arsenal Mikulczyce to zespół, który powstał ponad pół wieku temu, a jego członkowie utrzymują kontakty i grają do dzisiaj. O historii tego zespołu, o swoich dokonaniach, o samym pomyśle opowiedzą nam między innymi członkowie tego zespołu.
Mikulczyce są dzielnicą bardzo taką usportowioną, z tradycjami piłkarskimi. Króluje tam klub Sparta Zabrze. Wcześniej funkcjonował pod nazwą m.in. MGKS Mikulczyce Rokitnica, Górnik Mikulczyce, RKS Mikulczyce. Klub, w którym grało wielu piłkarzy Arsenalu również. Byli to piłkarze, którzy często po zakończeniu właśnie profesjonalnej kariery w Sparcie przechodzili do takiego klubu jak Arsenal Mikulczyce, amatorskiego klubu. Natomiast początki tego klubu to właściwie taka umowna data, nazwijmy to 12 czerwca 1971 rok. Z tego względu umowna, bo tak naprawdę pierwsze zaprotokołowane mecze w kronikach klubu rozpoczynają się dopiero w 1972 roku, a mianowicie chodzi tutaj o turniej dzikich drużyn. Pierwsza edycja turnieju dzikich drużyn, która odbyła się właśnie w Mikulczycach Rokitnicy. Przy zapisach młodzi piłkarze w wieku od 11 do 13 lat musieli po prostu w ramach tego turnieju wybrać sobie jakąś taką nazwę. Była to drużyna podwórkowa. W tamtym czasie oczywiście były popularne takie nazwy jak w Zabrzu, przede wszystkim jak Manchester czy Dukla Praga. To byli tacy główni rywale Górnika Zabrze w europejskich rozgrywkach. Tylko że te nazwy były z reguły zajmowane przez jakieś inne drużyny, więc piłkarze postawili na nazwę Arsenalu, również bardzo oczywiście popularną drużynę, jeden z najbardziej utytułowanych klubów angielskich w historii. No i od tego momentu zaczęła się tak naprawdę ta historia klubu. Pierwsze dwa mecze właśnie rozegrane w trakcie tego turnieju dzikich drużyn. Natomiast to, co jest najistotniejsze, no po tym turnieju tak naprawdę gdzieś ta drużyna trwała, rozgrywała różne inne turnieje, przychodzili nowi piłkarze. Założycielem, co jest też bardzo istotne, założycielem tego klubu, jednym z założycieli, kronikarzem, osobą wiążącą to wszystko, następnie później prezesem i kapitanem drużyny był Krystian Pudło. Prowadził kroniki piłkarskie, wpisywał tam różne statystyki, wklejał różne zdjęcia. Oczywiście na początku jeszcze ciężko było powiedzieć, jak to będzie później w przyszłości wyglądać. Jednak trwało to 5 lat, 10 lat, jubileusze. O drużynę zaczepiali się również piłkarze profesjonalni, tak jak wspominałem, nie tylko Sparty Zabrze, ale również następnie Górnika Zabrze, Szombierek Bytom, tacy jak Maksymilian Kluger, Krystian Kandziora czy Jerzy Musioł.
Więc to były takie dosyć głośne nazwiska. Lata 80. to był też taki specyficzny okres i specyficzna dekada z tego względu, że wielu piłkarzy, młodych chłopaków wyjeżdżało do Niemiec wraz ze swoimi rodzinami, więc odbiło się też trochę na klubie. Natomiast trwał, wciąż trwał. Przyszły lata 90., wszystko też nabrało takich jakby kolorów, tak samo te kroniki i to wszystko, co się w nich pojawiało. Piłkarze zaczęli wyjeżdżać za granicę w ramach różnych turniejów właśnie z tym amatorskim klubem Arsenal Mikulczyce do Niemiec, Czechy. Przychodziły następne pokolenia. Te starsze również oczywiście były. Klub się też jakby, powiedzmy, rozrastał, bo grali już synowie. Zrobiła się z tego wielopokoleniowa drużyna o takim rodzinnym klimacie. Co do wystawy, od tych głównych zdobyczy, trofeów, pucharów, pamiątki, szaliki, oczywiście, co bardzo istotne, inspiracja Arsenalu Mikulczyce, drużyna Arsenalu Londyn. Tutaj mamy też gablotę poświęconą właśnie temu klubowi i pamiątkom, które zbierali piłkarze Arsenalu Mikulczyce. Mamy tutaj również pamiątki z zagranicznych wojaży Arsenalu. Puchary, właśnie szaliki, Czechy, Niemcy. Zrobiliśmy tutaj taką mapkę poświęconą niektórym takim ważniejszym punktom, które odwiedzali piłkarze Arsenalu Mikulczyce. Również bardzo istotna gablota związana ze Spartą Zabrze, czyli klubem, w którym grali często ojcowie piłkarzy, czasami również piłkarze. W tej gablocie również są pamiątki związane ze Spartą Zabrze, czy takie połączenia, które gdzieś tam znaleźliśmy między dwoma klubami.
Ponad 25 lat temu zaczęliśmy z Krystianem Pudło razem pracować i zaproponował mi, żeby przyjść i pograć. Także przyszedłem, spróbowałem i już zostałem. Wyglądało to tak, że spotykaliśmy się przeważnie albo 2 dni przed meczem, taka mała gierka, no ale później już mecz i te mecze raczej były tak systematycznie co tydzień. Także były organizowane albo na miejscu, albo na wyjazdach, w zależności. Wynik był zawsze pierwszorzędny, czyli grało się o zwycięstwo. Jeżeli była porażka, no trudno, trzeba było się nad tym pochylić. Ale były nagrody, były puchary, puchar posła Chojnackiego na przykład, bardzo ten ładny, potem w Czechach, w Niemcach, także nad morzem jak grali. Także są zdobycze, bo to przecież widać tu, że te puchary są. Coś wspaniałego. Naprawdę to jest historia, że to już się będzie pamiętać do końca. To i przekazuję to dzieciom. Zresztą córka też tu była na zdjęciach, także syn też. Trzeba to dalej kultywować, tak to jest, i przekazywać dalej. Spotkania dalej są. Są, czy to jakieś jubileusze, czy to wszystko się spotykamy w rodzinnym gronie. Zresztą tu był na 50-lecie fajny jubileusz. Wszyscy byli razem, także przyjechali z Niemiec, różnie gości, także wspaniała zabawa. Chciałbym zaprosić wszystkich na tę wystawę, żeby pooglądać. Może ktoś coś wyniesie z tego, co tu jest, co widać.
Że warto, warto uprawiać sport, warto się tym cieszyć.
Wszystkich serdecznie zapraszamy do Muzeum Miejskiego w Zabrzu. Siedziba mieści się przy ulicy Powstańców Śląskich 3. Tutaj od wtorku do piątku, od godziny 8 do godziny 15 można zwiedzać wystawę Marzyciele. Historia Arsenalu Mikulczyce. Również w sobotę od 10 do 14. Myślę, że każdy coś tu na tej wystawie znajdzie dla siebie. Jako Muzeum Miejskie w Zabrzu zapraszamy serdecznie klasy, większe grupy dzieci. Jest odzew, przychodzą i naprawdę szczerze oglądają i pytają się o to, jak taki klub można stworzyć, bo bez wątpienia dla tych młodych chłopców to są marzenia. Tak jak ci młodzi chłopcy z Arsenalu Mikulczyce mieli marzenia, tak dzieci obecne, które przychodzą tutaj do nas, także patrzą na to z taką wielką wyobraźnią, jak można było coś takiego stworzyć. Wydaje mi się, że troszeczkę teraz mamy inne pokolenie, jednak lata 70., 80. pełno młodych chłopaków grało w piłkę, marzyło o tym, żeby zostać Lubańskim, Ernestem Polem czy Stanisławem Oślizło. Dlatego im było troszeczkę może nawet łatwiej zacząć tworzyć taki klub. Więc jak młodzież przychodzi do nas, to ja zawsze im tłumaczę, że trzeba mieć marzenia i trzeba je po prostu spełniać. I to jest taki przykład tego, że marzenia się spełniają. To był też nasz taki główny cel stworzenia tej wystawy. Pokazać młodzieży, że warto, jeszcze raz warto spełniać marzenia, że nawet zbieranie jakichkolwiek rzeczy może rozpocząć coś wielkiego w ich życiu. Więc to jest taki początek tego, żeby młodzież czasami oderwała się od telefonu, od internetu, od telewizji, wyszła na dwór, pograła w piłkę. Oczywiście my mamy świadomość, że teraz jest całkiem inaczej niż było kiedyś. Ale choćby jedna osoba, która tutaj przyjdzie i potem zmieni swoje nastawienie do sportu, do piłki, coś zrobi dla siebie, to dla nas już będzie duży plus, więc warto takie wystawy tworzyć. No a poza tym chcieliśmy uhonorować tych wszystkich, którzy ten Arsenal Mikulczyce tworzyli, bo to jednak 50 lat wspaniałej piłkarskiej historii pokazuje, że w takim wąskim gronie można mieć przyjaciół, nie tylko w rodzinie, ale jakby nasi koledzy wszyscy tworzą historię, którą warto dalej pokazywać.
Bez wątpienia prezentowana w Muzeum Miejskim w Zabrzu wystawa godna jest polecenia. Gwarantuję, iż ci, którzy zdecydują się ją odwiedzić, odnajdą tutaj wspomnienia, odnajdą tutaj także swoje dzieciństwo. A ci, którzy tamtych czasów nie znają, odbiorą ją jako bardzo dobrą, ale i ciekawą lekcję historii.